Cześć Wam wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z filmikiem nowym, spontanicznym, gadanym na temat tego, co dzieje się ostatnio we Włoszech. Kto mnie śledzi na Instagramie, ten wie, że ten był, weekend był taki nietypowy, pełny nowości dla mnie i pewnych odkryć, dlatego postanowiłam zebrać to wszystko razem i Wam o tym opowiedzieć. Specjalnie ubrałam sobie tą bluzeczkę, którą kupiłam specjalnie y, podczas pandemii, podczas y, totalnego lockdown. Jest na niej napisane Insieme ce la faremo. Kupiłam tą bluzkę ze względu na to, że część pieniędzy, które płaciliśmy za bluzeczkę, szło na pomoc y, w szpitalach, pomoc y, w leczeniu właśnie tego wirusa. Myślę, że to się wiąże teraz wszystko razem właśnie w jeden temat. Jak teraz ta sytuacja we Włoszech wygląda i jak się Włosi czują z całą tą sytuacją? Nie wygląda to zbyt dobrze. Owszem, numer ciągle spada, owszem, już teraz możemy, jest faza due, więc możemy wychodzić z domów, możemy widzieć się ze znajomymi, z rodziną, ale wszystko nie jest dopięte na ostatni guzik. Ludzie zaczynają się skarżyć, ludzie zaczynają się buntować. Bo tak jak Wam powiedziałam już na Instastory, nie wszystko wygląda tak, jak powinno. Po pierwsze, wiecie, że byłam na zakupach w ten weekend. To był pierwszy raz od trzech miesięcy, kiedy jechałam na zakupy i nie jechałabym na te zakupy, gdyby naprawdę nie było tak, że potrzebowałam kupić kilku rzeczy dla moich dzieci. Wybrałam się do centrum handlowego. Te centrum handlowe zawsze było otwarte od godziny dziewiątej. Ja chciałam tam być już wcześniej rano, żeby właśnie szybko zrobić zakupy i szybko do tego domu wrócić. Po pierwsze, nie było żadnej informacji w żadnym miejscu, że sklep nie zostaje otwarty o dziewiątej, tylko o dziesiątej. Była godzina przesunięta, więc my tam dojechaliśmy i z dziećmi staliśmy przed samym wejściem pół godziny na słońcu. Absurd totalny. Zamiast ludzi wpuścić do przynajmniej już tego centrum handlowego, już nie mówię, sklepy mogą być otwarte troszeczkę później, ale przynajmniej wpuśćcie ludzi, pójdą sobie do łazienki. Nie. Staliśmy, były na podłodze takie oznaczenia, co metr można było stanąć, żeby zachować od siebie odległość odpowiednią. I okej, zgadzam się z tym, nie powinno się być ściśniętym, nie powinno się być w tłumach, wszyscy razem, ale nie tak, na zewnątrz, na słońcu, gdzie we Włoszech już naprawdę zrobiło się gorąco, bez powiadomienia ludzi trzymacie na zewnątrz i ich nie chcecie wpuścić. Dobra, to już okej, wchodzimy do środka. Wchodzimy do środka, wszystkim mierzymy temperaturę. Okej, dobra, nie będę tutaj podkreślać tego, że uważam, że to jest totalny absurd mierzenie temperatury osobom, bo co z tego, że mi ją mierzycie? Poza tym jestem na słońcu od pół godziny, wiadomo, że ta temperatura będzie troszeczkę wyższa, tym bardziej, że te, te termometry, które oni mają, które mają mierzyć temperaturę tutaj, nie są do końca wiarygodne. I uważam, że to jest totalny absurd. Okej, Zmierzyli nam tą temperaturę, idziemy dalej. Do każdego kolejnego sklepu, kiedy wchodziliśmy, też znowu mierzenie temperatury. Dobra, każdy chce y, umyć ręce, nie mieć odpowiedzialności, że y, wejdziesz do sklepu i możesz mieć temperaturę, więc oni chcą już się zabezpieczyć, mimo że to jest we Włoszech już nieobowiązkowe. To jest wybór danej firmy, czy chce zmierzyć temperaturę, czy nie. To nie jest obowiązek, ale tak robią. Dobra, do niektórych sklepów trzeba było zmierzyć tą temperaturę. W każdym sklepie trzeba dezynfekować ręce i założyć rękawiczki. I tu jest pierwszy absurd totalny. Po pierwsze, udowodniono, że ten wirus nie przenosimy przez skórę, czyli te rękawiczki są bezużyteczne. Produkujemy tylko przestraszne ilości plastiku i do tego zaraz dojdę. Wróćmy do rękawiczek. Widziałam osoby, które już stały w kolejce przed wejściem do sklepu w rękawiczkach, bo te rękawiczki wzięli sobie z domu, okej? No super, ubrali sobie te rękawiczki i już pół godziny w tych rękawiczkach stali. I <laughs> co robili? Dotknęli się tu, dotknęli się tam, dotknęli sobie maseczki, góra, dół. Te rękawiczki były pełne bakterii, bo fakt, że my zakładamy rękawiczki, nie oznacza, że my nie dotkniemy twarzy czy nie wysmarkamy nosa. Więc po co te rękawiczki mamy zakładać? To jest to samo, jakbyśmy dotknęli wszystkiego rękoma, moim zdaniem. No dobra, rękawiczki w ogóle, które nam dali. Kto mnie śledzi na Instagramie, tutaj też powtórzę, je widział. To nie były rękawiczki, to były worki. Jesteśmy dzisiaj w Zarze i zobaczcie, co nam <laughs> kazali założyć. Rękawiczki. To są rękawiczki teraz obecnie. <laughs> Ogromne worki. I trzeba było w tych workach chodzić tak, ponieważ jeśli dałeś ręce w dół, no to ten worek ci spadł. Niemożliwością było wyciągnięcie pieniędzy w tych workach, w ogóle w rękawiczkach. I tutaj nasuwa się pytanie, czy oni właśnie chcą do tego dojść, żebyśmy właśnie z portfela wyciągali tylko kartę i płacili kartą, nie pieniędzmi. Właśnie do tego według mnie chcą dojść, bo rękawiczki według mnie to jest totalny absurd. Walczyliśmy tyle lat, zaciętą walkę, by w sklepach nie używać już jednorazowych reklamówek, siatek. Doszliśmy do tego, że wreszcie one są tak, jak powinno być. To teraz zawalimy świat w ciągu kilku miesięcy, bo tak będzie, tymi plastikowymi woreczkami, bo nie można tego nazwać rękawiczkami. Tak mi się ciśnienie podniosło podczas tych zakupów, że kupiłam tylko te skarpetki, których bardzo potrzebowałam dla moich dzieci i wróciłam do domu. I myślę, że tak zrobi większość osób. Po prostu przestanie chodzić na zakupy do sklepów, tylko będzie robiła wszystkie zakupy online. Do czego to doprowadzi? Przecież sklepy zamkną za niedługo. I kto jest w stanie utrzymać to tempo i to wszystko, co się ostatnio dzieje? Chyba nikt. Bo już trzy miesiące byli zamknięci i jeszcze teraz Są poddawani takiej próbie, gdzie żeby otworzyć jakąkolwiek działalność w tym momencie, nie otworzyć od zera, ale otworzyć po tym lockdown, e, każda firma musi ponieść ogromne koszty. Koszty sanifikacji, dezynfekcji, e, jednorazowych rękawiczek, maseczek dla wszystkich. Kto jest w stanie utrzymać takie koszty? Przez to właśnie wiele barów, wielu restauracji, wiele, e, wiele małych firm boi się otworzyć i do tej chwili jeszcze nie otwarło. I mają rację, bo sklepy, które mają otworzyć w tym momencie, mogą liczyć się z wielką porażką. Tak samo bary, tak samo restauracje. Ja mam znajomych, którzy mają restauracje i nie będę tutaj mówić cen, ale koszty utrzymania takiej restauracji są bardzo wysokie. Płaci się bardzo dużo za na przykład wyrzucanie śmieci, za metr kwadratowy danej restauracji, nie za ilość osób, danych kopert, które jesteśmy w stanie obsłużyć. Nie od tego płacimy śmieci, ale od wielkości naszej restauracji. Na pewno ta opłata w tym momencie się nie zmniejszy. A taka osoba na metr kwadratowy teraz będzie mogła obsłużyć dużo mniej klientów, ponieważ trzeba mieć tą, zachować tą odległość minimum, w tym momencie powinno to być dwa metry, więc stolik postawimy tu, a kolejny stolik na końcu restauracji. I takich stolików zamiast mieć osiem, to w tym momencie mamy cztery. I okej, zgadzam się, bo powinno się walczyć z tym wirusem, jest on niebezpieczny. Wiecie, że go nigdy nie bagatelizowałam, ale trzeba też pomóc tym imprezom, tym osobom, które też muszą w jakiś sposób się utrzymać. Albo im obniżmy podatki, opłaty, ale nie, że oni muszą płacić tyle samo, albo możliwie i więcej, bo może i też podniosą w tym roku wszystkie opłaty, a nie mogą przyjąć takiej samej ilości osób. To jest absurdalne. Naprawdę w ogóle nie biorą pod uwagę ludzi, tego, jak, jakie koszty muszą ponosić. Wiecie, że pracowałam w salonie fryzjerskim, gdzie byłam makijażystką. Znam się bardzo dobrze właściciela, więc słyszeliśmy się, rozmawiałam z nim. On mówi, jeśli to tak dalej będzie trwało, gdzie jest to salon naprawdę bardzo dobrze prosperujący, to on będzie musiał zamknąć, bo on ma pracowników i tylko połowę pracowników mógł, mógł im zapewnić w tym momencie miejsce pracy. Reszta jest jeszcze w domach, ponieważ on i tak nie może codziennie zapełnić salonu. Musi być odległość czasowa między jednym klientem a drugim. Są straszne koszty, bo trzeba ubrać te koszule na górę jednorazowe, trzeba wszystko dezynfekować, nie może być jedno siedzenie koło drugiego, tylko co drugie, okej, to wszystko się zgadza.
E, wiadomo, że on wcześniej na przykład robił sto osób w ciągu dnia i w tym momencie nie wiem, czy może ze względu na e, reguły, które musi e, przestrzegać, czy może jest w stanie ich zrobić połowę. Wiadomo, że jest w tym momencie duży alarm, duże ryzyko i trzeba na to uważać, bo em, jeśli przestaniemy być ostrożni i wszystko otworzymy tylko tak, jak chcemy, to z pewnością za kilka tygodni, możliwe za kilka tygodni znowu będziemy w tej samej sytuacji. I tego nie mówię, że tak ma to wyglądać, ale pomoc dla osób, które tutaj mieszkają, które mają swoje działalności, też powinna być, a w tym momencie nie ma w ogóle. Osoby, które pozostały w domu, tak jak Wam mówiłam, jest tak zwana cassa integrazione. Są to osoby, na przykład fabryka w tym momencie się zatrzymuje, bo nie ma pracy. Wszystkich pracowników wysyła do domu i oni dostają pensję i oni dostają wypłatę od państwa. I to jest osiemdziesiąt procent od pełnej wypłaty, którą się dostawało. Wiele moich znajomych, naprawdę uwierzcie mi, wielu, nie dostało przez trzy miesiące tej cassa integrazione. Zostali w domu bez wypłat i bez tego, co im się należy. Są takie opóźnienia. I wiadomo, że ludzie mają oszczędności i nie płaczą ze względu na to, że mają co jeść, ale jest wiele osób, które żyją od pierwszego do pierwszego i kiedy tej wypłaty nie dostaną jeden miesiąc, to może jeszcze dadzą radę, a jak nie dostaną ich dwa albo trzy, z czego zapłacą czynsz? Z czego zapłacą prąd? Nic nie zostało przesunięte. Tylko podatki są przesunięte o kilka miesięcy. A tak naprawdę wszystkie inne opłaty trzeba płacić od razu, raty. Jeśli nie dostajesz wypłaty, to z czego masz pokryć wszystkie koszty, które masz na co dzień? Już nie pomijając jedzenie i utrzymanie się takie codzienne. Kolejny absurd – Kościół. Przez cały czas kościoły były zamknięte. To była pierwsza niedziela, w którą zostało otwarte dla wiernych. Wybrałam się z dziećmi do kościoła. Tak to wszystko przeleciało, że za, byłam pod kościołem pięć minut przed mszą. Drzwi były zamknięte od środka. Msza odbywała się wewnątrz. Nie wiem, doszli do pewnego numeru osób i nie mogą przekroczyć tego numeru osób. Okej, zgadzam się, ale przynajmniej głośnik na zewnątrz, żeby osoby, które przyszły na tą mszę, ale niestety nie mogły wejść, bo już było, było za dużo ludzi, żeby te osoby też mogły e, uczestniczyć w tym. Nie. W ogóle e, zero jakichś informacji. Wróciliśmy do domu. E, byłam zła ze względu na to, że mm, kosmetyczki, fryzjerzy, sklepy nie mogą wykorzystywać kondycjonatorów, nie mogą y, zamykać drzwi, muszą pracować przy drzwiach otwartych, żeby właśnie wymieniać to powietrze. To dlaczego Kościół zamyka drzwi?
To dlaczego podczas mszy zmuszają ich do tego, by te drzwi były zamknięte? Wszystko jest takie nie do końca, jak miał, jak powinno być. Dzieci siedzą w domach od trzech miesięcy, nie mogą wyjść na spacer, place zabaw są wciąż pozamykane, zaklejone, nie można iść się pobawić, a centra miast są przepełnione ludźmi, którzy chodzą na aperitivo, spotykają się grupkami. No i właśnie w ten weekend było naprawdę bardzo dużo przypadków, gdzie zamknęli takie lokale, bo były za duże zgrupowania osób, za duże, było za wiele osób ściśniętych w jednym miejscu i tak się właśnie tutaj stało w Bresci. Pokazywałam Wam to też zresztą na Instastory. Ja nie mówię, że trzeba wszystko zamknąć. Ja uważam, że powinno się powoli otwierać, ale z głową. Z głową. Reguły nie tak sobie napisane, bo coś trzeba jednak wymyślić i jakoś tych ludzi ograniczyć, ale reguły, które naprawdę nam pomogą zachować bezpieczeństwo, a nie reguły, które po prostu tak sobie ktoś napisał i my musimy ich przestrzegać, bo ja się czułam jak taka, jak taki baranek, któremu mówią, gdzie ma iść, co ma robić, tu proszę zdezynfekować, tu proszę stanąć na tą kropeczkę, tu może pani wejść, tu trzeba zmienić. I, i do tego dojdziemy, bo oni tego chyba chcą właśnie, żeby rządzić tym, gdzie mamy iść, kiedy mamy iść, co mamy robić i kiedy to mamy robić. I ja myślę, że powinniśmy się zacząć troszkę buntować, bo nie mówią nam całej prawdy o tym, co się stało. Nie mówią nam całej prawdy, jaka jest sytuacja teraz, a wciąż od trzech miesięcy słyszymy tylko nakazy. Tego nie wolno, tego nie wolno, tam nie wolno pójść, tego nie wolno. Nie może tak być. I myślę, że chyba powinniśmy się obudzić, bo jest coś nie tak. Od samego początku Wam mówiłam, że coś jest nie tak. Włosi zaczynają się naprawdę bardzo buntować, bo sytuacja wymyka się spod kontroli. Na początku jeszcze się wydawało, że jakaś ta, jakoś ta sytuacja, że jakoś to państwo będzie pomagało ludziom, a tak naprawdę oni myślą tylko o sobie, bo politycy sobie podnieśli wypłaty, ponieważ pracują po godzinach, a innym ludziom nie wypłacają wypłat tego, co im się należy. Kolejnym znakiem zapytania jest oczywiście odblokowanie granic, bo y, szykuje się ten tydzień. Już za tydzień zostaną odblokowane granice i tutaj wiele osób się burzy. Y, są projekty, są plany, nie wiadomo w ogóle, y, jak się za to zabrać, ponieważ dużo miejsc, tak jak Sardynia, Sycylia, nie chcą otworzyć granic. Nie chcą pozwolić, żeby turyści przyjechali do nich i może y, by przyjechały osoby zakażone.
Także zaczynają proponować, by zrobić coś takiego jak paszport sanitarny, że osoba, która się przemieszcza samolotem, musi e, udowodnić, że jest zdrowa, że poddała się tym wszystkim testom, które trzeba zrobić, że, które potwierdzają to, że jesteśmy zdrowi. Na pewno to nie przejdzie, bo to jest e, niemożliwe, żeby kazali Ci e, zrobić sobie taki paszport i badania. Po drugie, nie dla wszystkich te badania są. Jest naprawdę tak bardzo dużo absurdów, tak dużo pytań bez odpowiedzi, tak jakby oni nie chcieli nam dawać odpowiedzi na to, co się dzieje i dlaczego się tak dzieje. Oni na pewno mają w tym jakiś interes, a nam mówią to, co chcą. Pytanie jest tylko takie, jaka jest prawda? Jak jest naprawdę? Po ostatniej przygodzie w weekend postanowiłam, że na zakupy już nie pojadę, póki sytuacja się nie unormuje. Oczywiście nie mówię tutaj o zakupach spożywczych, ale do centr handlowych, do takich miejsc, gdzie jednak e, można uniknąć, by pojechać, nie jadę. Postanowiłam, że jak już coś, to coś będę zamawiać online i myślę, że tak będzie robić więcej osób, bo iść na zakupy tak, na takich zasadach, na jakich na jakich byłam w ten weekend, to to jest po prostu absurdalne. Dajcie mi znać, co o tym myślicie. Dajcie mi znać, jak wygląda to u Was. Wiem, że śledzi mnie dużo osób z różnych e, kątków świata i bardzo lubię czytać Wasze komentarze, które, w których piszecie mi, jak u Was sytuacja wygląda. Bo wiem, że i w Polsce, wiem, że i w Niemczech, wiem, że i e, w Hiszpanii ludzie się buntują, bo jest naprawdę bardzo dużo absurdów, ludzie się nie chcą zgodzić na to, co im proponuje, do czego ich zobowiązuje rząd. Napiszcie pod spodem, ja się teraz z Wami żegnam i insieme ce la faremo. Un cazzo. Ja się teraz z Wami żegnam. Mam nadzieję, że naprawdę sytuacja bardzo szybko wróci do normy i to już pozostanie tylko przeszłością, bo na dłuższą metę tak nie może wyglądać nasze życie już. Tak to nie może wyglądać. To, to jest totalny absurd. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Czekam na Wasze wiadomości i opisanie tego, jak to jest u Was. Dziękuję za uwagę i do następnego filmu. Ciao!